Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję nowości z serii Przygody z nauką Akademii Mądrego Dziecka od wydawnictwa Harper Kids. Przygody z nauką to jest podseria serii Akademia Mądrego Dziecka, tak powinnam powiedzieć. I jest to już kolejna porcja fantastycznych książek. Zobaczcie, ile ich już tutaj mamy. Jest cukier, jest spinacz, ziemniak, którego zaraz Wam pokażę, sól, którą zaraz Wam pokażę, balon, woda, jajko, papier i cytryna. Niektóre z tych książek na naszym kanale i na blogu już się pojawiły. Na blogu w opisie do filmu jest link do bloga, tam będą odnośniki do wpisów na ich temat. A my się dzisiaj przyjrzymy ziemniakowi oraz soli. Spójrzcie tylko na to, czyż to nie jest urocze, te minki tych ziemniaków. W soli jest zresztą to samo. Każda książka z tej serii charakteryzuje się właśnie takimi różnymi minkami, które tutaj na mm, pierwszej tej okładkowej części mamy. Są urocze. Na początku dowiemy się co nieco na temat ziemniaka. Poznamy ziemniaka, jakiego może być kształtu, jakiego jest koloru, czym jest w ogóle ziemniak i które produkty robi się z ziemniaków. I następnie przechodzimy do doświadczeń. Tutaj jeszcze będziemy się przyglądać ziemniakowi, ale następna strona już jest doświadczenie wykiełkuj ziemniak. Co potrzebujemy, jak przeprowadzić doświadczenie i jakiego efektu możemy się spodziewać oraz dlaczego ziemniak się pomarszczył. I tutaj też są takie bardzo fajne, ciekawe informacje. Już wiesz, że bulwy ziemniaka rozmnażają się wegetatywnie, czyli przez sadzonkowanie. Gratulacje, już wiesz, na czym polega zjawisko osmozy. Wszystkich doświadczeń ja Wam nie będę zdradzać, one są naprawdę świetne. Ale co nieco Wam tutaj jeszcze pokażę. Uzyskaj skrobie, tam było naucz ziemniaka pływać, odkryj tajemnicę skrobi. Świetna książka, na końcu nawet zrobimy chipsy. I druga nowość, czyli sól. W tych książkach mamy doświadczenia, które możemy przeprowadzić w domu. Właściwie nic takiego niezwykłego do tych doświadczeń nie potrzebujemy. Zobaczcie, co za słodkość tutaj nam powstała. I również na początku poznajemy sól, jakiego jest koloru, skąd pochodzi, produkty, które nie zawierają soli. I tutaj mamy prawda czy fałsz, możemy sprawdzić swoją wiedzę. Podnieś kostkę lodu bez dotykania. Jest tutaj na to przepis, za sprawą soli oczywiście. Spraw, by sól zniknęła. No i tak samo mamy tutaj bardzo proste, ale świetne doświadczenia, w których główną rolę gra sól. I tak samo wszystkich Wam nie pokażę, tylko tutaj co niektóre sobie zobaczymy. Ufarbuj tkaninę. Spójrzcie tylko, za pomocą soli i barwnika. I mamy tutaj też informację, dlaczego słona woda sprawiła, że tkanina została zafarbowana. I tak samo mamy tutaj ym, takie informacje, co jest za niesamowite zjawisko. Teraz wiesz, że sól powoduje musowanie napoju gazowanego, Czy, tak jak na przykład na początku, zadziwiające właśnie się dowiedziałeś, że woda słona i słodka zamarzają w innych temperaturach. Bardzo ciekawe książki, które zdecydowanie warto znać i warto mieć w biblioteczce. Tak samo zresztą jak inne książki z tej serii są bardzo wartościowe, ciekawe i można w domu bez użycia żadnych jakichś niesamowitych czy ciężko dostępnych składników przygotować ciekawe doświadczenia. Więcej o książkach przeczytacie na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam Was tam bardzo gorąco i zasubskrybujcie koniecznie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, aby być zawsze na bieżąco ze wszystkimi recenzjami. A ja się już żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach.